Poniedziałek rozpoczął się zarówno dla kierowców, jak i pieszych bardzo trudnymi warunkami. I choć I M G W, czyli Instytut Gospodarki Wodnej i Meteorologii, wydał ostrzeżenie o intensywnych opadach śniegu, to takiego obrotu spraw nikt się nie spodziewał. I choć jeszcze nie można powiedzieć, że ta obecna zima jest zimą stulecia, to dzisiejszy pojedynek na pewno wygrała. Gliwice, jak i inne śląskie miasta były, mówiąc krótko, sparaliżowane. I to nie tylko na ulicach w centrach miast, ale także na drogach o znaczeniu regionalnym czy krajowym. U nas w Gliwicach problemy były na D K siedemdziesiąt osiem, na D K osiemdziesiąt osiem, A jeden, A cztery i D T S C. Czy i jak ewentualnie te trudne warunki przekładają się na policyjne statystyki? Z takim pytaniem udamy się do Komendy Policji w Gliwicach.
Pogoda ma decydujący wpływ na kierowców i to z, w różnych aspektach, bo gdy mamy znakomitą pogodę, słoneczną pogodę latem, to zachęca kierowców do naciśnięcia pedału gazu i wypadki są bardziej tragiczne. A gdy mamy do czynienia z pogodą taką jak za moimi plecami, czyli błotem pośniegowym, śniegiem, kierowcy w większości stają się ostrożni, jadą ostrożnie. Natomiast jest grupa, do której tego typu warunki nie przemawiają. Wydaje mi się, że są bardzo osobami doświadczonymi za kierownicą i to paradoksalnie są młodzi kierowcy zazwyczaj, którzy zbyt dynamicznie podróżują po ulicach. Dochodzi do liczniejszych niż zwykle kolizji. My dzisiaj odnotowaliśmy siedem kolizji i zapewne jeszcze do południa pojawią się kolejne. Ale jeżeli chodzi o korki, które nastąpiły w mieście i poza miastem, to nie tylko wynik tych kolizji, o których wspominałem, ale również samochodów ciężarowych, potocznie zwanych tirami, których koła buksowały na wszelkich podjazdach możliwych i blokowały w ten sposób drogę. Mieliśmy takie sytuacje na, na wiadukcie Heweliusza, na zjeździe na D K osiemdziesiąt osiem. Zresztą D K osiemdziesiąt osiem była zablokowana przez kilkadziesiąt minut przez tira, który nie mógł podjechać. Stworzył się korek na kilka kilometrów. Podobna sytuacja w Kozłowie, w, w kierunku na Sośnicowice. Samochód ciężarowy nie był w stanie podjechać, zablokował cały podjazd. I takich miejsc było, jak naliczyłem, siedem, również tyle samo co kolizji. Miasto było skutecznie w ten sposób sparaliżowane.
Dlatego biorąc pod uwagę te trudne warunki atmosferyczne, warto zawczasu pomyśleć już o naszej jeździe i ewentualnym postoju, staniu w korkach. Eksperci radzą, ażebyśmy byli zaopatrzeni w termos z ciepłym napojem. Przyda nam się także powerbank, a na koniec pocieszenie, mądrość ludowa. Jeśli luty śnieżny, mroźny, spodziewaj się wczesnej wiosny. Agnieszka Baron-Twarkowska, Telewizja Imperium.